No dobrze, więc dzisiaj w tym pięknym tajlandzkim parku, tajskim, poprawiali mnie, że nie mówi się tajlandzkim, tylko tajskim, tajskim parku, chciałbym poruszyć temat nawyków, ale mam nadzieję, że uda mi się wnieść coś nowego w ten temat, nowe spojrzenie dla Ciebie, bo nie chciałbym, żeby ten film kręcił się wokół tego, że masz budować zdrowe nawyki i tak dalej. Wiadomo, że masz budować zdrowe nawyki, ale wiesz, co jest imponujące i jakby takie fenomenalne, co jest arcyciekawe? Że nasze dni składają się w głównej mierze z nawyków. dziewięćdziesiąt procent każdego Twojego dnia składa się z nawyków, z tego, co robisz nawykowo. Czyli dziewięćdziesiąt procent dnia jest zautomatyzowane. Może więcej, może mniej, zależy od dnia. Od dnia i od tego, jak dany dzień i jego okoliczności zewnętrzne, czy to, że był deszcz, czy że była burza, czy że jakiś samolot się rozbił albo wylądował dobrze i tak dalej, i tak dalej. Co, od tego, co dany dzień jakby zmienia, jak bardzo zmienia twoje nawykowe życie, to zależy od okoliczności zewnętrznych. Ale ty zawsze, mimo wszystko, wnosisz do tego świata siebie, nie? Czyli patrz, mamy świat wewnętrzny, świat zewnętrzny. Świat wewnętrzny, czyli wszystkie nasze nawyki. To, kiedy głodniejemy, to, kiedy chcemy, kładziemy się spać, to, jak dbamy o higienę, to, kiedy lubimy rozmawiać, to, kiedy mamy więcej dopaminy, kiedy mamy mniej dopaminy. Generalnie większość naszego dnia jest prowadzona przez nawyki. Niezależnie od tego, czy jesteś w Japonii, czy jesteś w Polsce, czyli od okoliczności zewnętrznych, ty i tak do każdego świata, do jakiego wchodzisz, wnosisz swój własny wewnętrzny świat, zbudowany na twoich przyzwyczajeniach, mm, możesz powiedzieć nawykach, możesz powiedzieć zwyczajach, możesz powiedzieć przyzwyczajeniach, możesz powiedzieć wychowaniu. Generalnie od tego, co wnosisz z tobą. Ja to nazywam nawykami, bo to są zazwyczaj rzeczy nabyte. Czyli jakby większość z nas w Polsce myje zęby rano, po wstaniu i wieczorem. Chociaż nie ma jakiejś elitarnej zasady, e, nawet prozdrowotnej, która nakazywałaby mycie akurat po wstaniu i akurat przed spaniem. E, tak naprawdę to nawet wydaje mi się to dosyć błędne, bo myjemy zęby dwa razy w ciągu ośmiu godzin, a później zero razy w ciągu kolejnych szesnastu. E, <laughs> więc nie ma to nawet sensu za bardzo. E, inni myją zęby pięć razy dziennie i tak dalej, ale to są już ci ludzie, którzy właśnie mają nawyk dbania o zęby, bo na przykład być może w przeszłości mieli problemy z zębami. I ten nawyk, niezależnie czy będą w samolocie lecąc do Hongkongu, czy będą e, w domu, czy będą podczas konferencji, jeżeli zjedli jakiś posiłek i ktoś ma nawyk, żeby myć zęby po posiłku, to automatycznie będzie szukał swojej szczoteczki i mył zęby po posiłku, niezależnie czy jest w niebie, czy jest w piekle, mówiąc oczywiście lekko, tak? E, Mówiąc lekko duchem. Chciałem uciec od religijnego języka, ale lekko duch mi nie pomaga w tym. Więc to jest fenomenalne, wiesz? Jakby twój dzień, wype- wyobra- po prostu sobie pomyśl, że twój dzień jest wypełniany przez to, do czego automatycznie pcha cię twój organizm, twoje otoczenie, owszem, również. E, I w ogóle jakby twoja przeszłość, twoja historia. Masz automatyzm, podświadomość, która cały czas działa. Teraz swoim świadomym umysłem możesz wprowadzić błąd w podświadomości, czyli wprowadzić coś, co robisz inaczej. Zawsze na przykład e, palisz papierosy rano po wstaniu, a dzisiaj zamiast tego pięciominutowego okna na papierosy e, siadasz na przykład do medytacji, tak? To jest ten idealny świat oczywiście, e, w którym mogłoby to działać i oczywiście zawsze może to działać, bo to zależy od twojej woli, determinacji i nastawienia. E, ale, ale generalnie chodzi mi o to, że jeden, jeden nawyk możesz podmienić drugim i, i zawsze podmieniasz coś czymś, czyli jakby zawsze sto procent twojego dnia jest wypełnione i zazwyczaj jest wypełnione automatyzmami. Nawykowymi myślami, które podpowiadają ci nawykowe zachowania, po których czujesz nawykowe emocje przy takim rezultacie, a nawykowe emocje przy takim rezultacie, czyli jak jesteś szczęśliwy, to super, to buduje twój dzień, sięgasz po jabłko, jak jesteś e, smutny po źle zrobionym treningu, to sięgasz po czekoladę i zamawiasz pizzę i kolej, chcesz się odstresować. E, jak dobrze ci poszło w pracy, albo odwrotnie, idzie ci dobrze, to się nagradzasz, nie? I zostajesz w zamkniętym kole, że robisz jakiś progres, a później wpieprzasz na przykład niedobre jedzenie i znowu wracasz na dół, bo kolejnego dnia nie masz siły. I być może nawet nie potrafimy zrobić tego kroku w tył, żeby zobaczyć z, jakby jak cały czas powtarzamy te same błędne koło. Przy takim zbliżeniu widzimy, że te błędne koło to jest, nie wiem, tylko dzisiaj szósta i osiemnasta. Przy takim zbliżeniu spojrzenia na, na swoje życie widzimy, że o kurde, w poniedziałek i wtorek powtarzam faktycznie podobnie. Później tydzień później dalej spojrzymy i widzimy, że o kurczę, faktycznie w każdy początek tygodnia jest tym smutniejszy, a później staje się weselszy. Później hop, oddalamy się, o kurczę, w każdą zimę jestem bardziej ponury, a w lato jestem bardziej szczęśliwy. Pam, oddalamy się i widzimy, o kurczę, w każdą jedną czwartą życia jestem bardziej ponury, a jedną czwartą bardziej szczęśliwy. I to nie jest niezmienialne, to jest zmienialne, bo jak pada deszcz, to nie ma tak, że dziecko się rodzi z negatywnym nawykiem, negatywną reakcją do deszczu, nie? W sensie na przykład rodzimy się z wbudowanym softwarem, układem nerwowym e, i innymi układami oczywiście, które Mają pewne, tak naprawdę w D N A chyba, mają pewne e, zachowania już wbudowane, nie? Czyli no, na przykład odruch chwytania przez małe dziecko, albo że każde stworzenie, e, o ile mi wiadomo, łącznie z nami, e, automatycznie boi się ognia, czyli jakby nikt z nas nie musi się najpierw sparzyć, żeby, doświad- żeby wiedzieć, że do ognia się palca nie wsuwa. My już od narodzin nie będziemy go wsuwać automatycznie do ognia. E, mamy wbudowany strach przed ogniem. E, i, i co? No i jakby są, są takie rzeczy, które są wbudowane, ale większość rzeczy nabywamy i te wszystkie nabyte rzeczy możemy zmienić. Możemy zmienić to, o której godzinie wstajemy, możemy być kompletnie, być może jesteśmy, znaczy nie być może, na pewno jesteśmy organizmami, e, które żyją za dnia, nie jesteśmy nokturnalni, tacy jak, tak jak e, na przykład szczury czy nietoperze, że żyją w nocy, nie? A idą, kładą się spać za, za dnia. E, Okej, nas słońce prowadzi, ono prowadzi nasz zegar biologiczny, więc niektóre rzeczy są niezmienialne, ale ogromna większość rzeczy, które wykonujemy w ciągu dnia, to są nasze nawyki. I teraz pytanie, z ilu? To jest główne pytanie, może trochę do niego dochodziłem, przepraszam za przedłużanie, ale tak mam. Z ilu jednoprocentowych nawyków składa się Twój dzień? No wiadomo, tak to zobrazowałem, że ze stu jednoprocentowych, więc pytanie brzmi, z jakich jednoprocentowych nawyków składa się Twój dzień? Co robisz? Wyselekcjonujesz sto takich kwadracików, a później jak je wyselekcjonujesz, to czy jesteś w stanie pokolorować te, które na pewno są czerwone, czyli przeszkadzają Ci w życiu, a te, które na pewno są czerwone, poznasz po tym, że zadasz sobie pytanie, co naprawdę bym chciał osiągnąć, albo mieć, albo być kim w życiu, nie? Eee, niezależnie od tego, jak to osiągnę, nieważne, jakby wszystko było możliwe, co bym chciał i zobacz, czy te twoje czerwone kwadraciki, znaczy zobacz wśród twoich kwadracików, które z nich kompletnie przeszkadzają ci, żebyś miał to, co chcesz lub był tym, kim chcesz być. I to są twoje czerwone kwadraciki. Więc w nawiązaniu do Reelsa, który, którego opublikuję, sto jednoprocentowych nawyków, jakie, jakich sto jednoprocentowych nawyków masz w swoim dniu i które to red flag, które są czerwoną flagą wskazującą, że o, o, w ten sposób, kontynuując ten czerwony kwadracik doba po dobie, po dobie, po dobie, nie dojdziemy na pewno tam, gdzie chcę. Czyli no jakby prostym red flagiem są e, wszelkie uzależnienia. Możemy się oszukiwać ile chcemy, ale uzależnienie od, od alkoholu, uzależnienie od papierosów, uzależnienie od marihuany, od, od e, przetworzonego jedzenia, od słodkości, od tłuszczu zbyt wiele, to wszystko są red flagi, bo Jakby mamy pewien poziom na przykład satysfakcji, znaczy mamy pewien poziom cukru, który musimy sobie dostarczyć, żeby mieć satysfakcję i czuć się optymalnie i szczęśliwie. Dobrze. I jeżeli będziemy chcieli rozbić ten nawyk, to na początku wszystko będzie się wydawało nienaturalne. Będziesz mieć mało energii, czuć się gorzej, mieć wiele wątpliwości. No ale to jest oczywiste, że będzie ci się wydawało to nienaturalne, bo do tej pory żyłeś w doba po dobie z tym czerwonym kwadracikiem, a teraz ten czerwony kwadracik tam nie istnieje, więc nie jest już ci tak miło, nie jest już ci tak szczęśliwie. E, I na przykład takie red flagi, no takie jak uzależnienia, są red flagiem nie dla żadnego specjalisty, są red flagiem dla człowieka, dlatego że no, one cię odwodzą od zdrowia, od życia, od możliwości wyrażania się w stu procentach. Eee, bez kompleksów, bez ograniczeń, bez strachu. Więc to są red flagi w każdym życiu, prawda? Więc teraz określ sto takich kwadracików. W jednym kwadraciku jest tak, myję zęby codziennie, codziennie myję zęby, nie? Codziennie się budzę o szóstej, powiedzmy. Codziennie myję zęby o szóstej piętnaście, mamy już dwa, budzę się i myję zęby. Czy, czy budzę się o dobrej godzinie? Jeżeli uważam, że tak, to super, zielony. Jeżeli to jest zgodne z moimi celami, zgodne z moim życiem. Jeżeli uważam, że nie, że na przykład szósta jest niezgodna, bo ja jestem, e, e, nie wiem, programistą e, i lubię pracować po nocach, więc jak mam wstawać o szóstej, to się nie wysypiam, więc co to za głupi nawyk sobie po prostu zarzuci-, narzuciłem, żeby zbudować. E, no i ja muszę wstawać o dwunastej, żeby się wysypiać, no to rozumiemy, że szósta jest wtedy czerwonym tak naprawdę red flagiem, bo sen jest ważny, a dwunasta będzie zielonym, zieloną flagą, rozumiesz? Kwadracik będzie pomalowany na zielono. Ale jeżeli chcę być świeży, y, od rana, czuć, że jestem kreatywny od samego rana, kiedy jeszcze inni śpią, bo, to mi, bo rano się potrafię najlepiej skupić i najlepiej trenować, albo najlepiej pisać swoją książkę, no to teraz dziesiąta zero zero, wstawanie o dziesiątej, ten pierwszy nawyk będzie czerwonym red flagiem, a wstawanie o szóstej będzie zielonym, zieloną flagą, a wstawanie o ósmej będzie neutralną, nie? Na przykład w moim przypadku uwielbiam wstawać o piątej, ale jest to bardzo trudne, ale jak wstaję, no to zielone jest wszystko, moi drodzy, całe moje życie jest zielone. Ale jak wstaję o dziewiątej, to mi się prawie nie zdarza, to jest kompletnie zaniechana mój rytm dobowy i to jest red flag, nie mógłbym tak robić. Nie mogę siedzieć do pierwszej. Siedzenie do pierwszej to jest mój red flag. Czyli na przykład, chociaż nie siedzę, do północy na przykład. Ale no oglądanie Netflixa wieczorem przed snem jako sposób na relaksację zawsze po całym dniu pracy to jest red flag. Albo neutralna flaga, ale no dla mnie, dla mnie to jest red flag. Raczej mi to obniża. Raz na tydzień, ok, ale tak regularnie, czyli nawyk, red flag. Eee, no i teraz Wymień sobie, czy potrafisz wypisać sto takich momentów, które są powtarzalne w Twoim dniu, bo to się składa z tych małych szczególików. Nie z tego, że dzisiaj byłeś na lodowisku, a wczoraj byłeś na Sobótce i podbijałeś góry. To okej, to są te okoliczności zewnętrzne, ale i tak podbijając góry, wchodząc do góry, wchodziłeś tak, jak masz w nawyku, czyli tak jak powiedzmy po schodach, czyli na przykład twoje obciążenie ciała było bardziej na prawą nogę, bo uciekasz od lewego kolana, yy, które sobie rozwaliłeś, jak miałeś dziesięć lat i od tamtej pory nie zregenerowałeś go, boli cię coś tam dalej, strzyka w kostce, w kolanie. Więc uciekasz trochę do prawej, masz to w nawyku, to jest twój self-protective mechanism, habitual. To jest twój, e, to jest twój mechanizm samoobronny, mechanizm protekcyjny twojego układu nerwowego. Budujesz jakiś rodzaj napięcia, który utrzymujesz i jakby to jest twoja norma, bo po tamtych przeżyciach potrzebowałeś czegoś takiego i się z tego nie wyleczyłeś, nie rozluźniłeś, nie wyczytałeś swojego ciała, nie, nie, nie rozluźniłeś się wystarczająco, nie wróciłeś do spokoju. Teraz walczysz ze swoim ciałem i wchodząc w góry, walczysz ze swoim ciałem, tak jak nawykowo walczysz ze swoim ciałem. E, nie potrafisz naprzemiennie obciążać swojego ciała, więc teraz musisz rozwalić ten nawyk przez zauważenie, że nie obciążasz swojego ciała wystarczająco po lewej stronie, być może przez zauważenie, że przez lęk i teraz powoli pracujesz ze swoją kontuzją. Następnie, kiedy już to rozpracujesz, nie czujesz lęku i bólu, powoli zaczynasz budować nawyk obciążania bardziej lewej strony przez ćwiczenia, e, przez łapanie lewą ręką piłki, przez, wiecie, jakby przez różne konteksty i pisanie lewą ręką, ćwiczenie na lewej stronie, e, wzmacnianie lewej i prawej strony i finalnie masz nowy nawyk. Kiedy wchodzisz, obciążasz swoje ciało równomiernie. To jest twój nawyk. Z jakich stu jednoprocentowych nawyków składa się twój dzień? Które są zwykłe, przezroczyste, które są czerwone, które są zielone. Nie da się zmieniać wielu nawyków jednocześnie. Ale jakby się dało zmienić jeden nawyk na miesiąc, nie? Tak jak jest ta książka Atomic Habits. Atomowe nawyki. Albo sięgasz po Snickersa, albo sięgasz po banana. A to zależy od tego, co leżało u ciebie w domu za mało lata. Albo co widziałeś i uznawałeś za słuszne. Tak jak Arystoteles mówi, e, ludzie popełniają zazwyczaj błędy z braku rozróżnienia dobra i zła. Więc na przykład jemy niezdrowe jedzenie, które na pewno w większości przypadków, w większości czasu nas niszczy, a jemy je dlatego, bo nie potrafimy poróżnić przyjemności krótkotrwałej, którą odczuwamy przez smak, Z... Nie potrafimy zrozumieć, że to nie jest dobro, że przyjemne nie równa się dobro. Albo nie potrafimy też powiązać tych dwóch rzeczy ze sobą, że kiedy je, jem słodkie, to zamula mnie później energetycznie, spada mi energia e, i, i, i przez to jedzenie słodyczy jest złe, bo spada mi energia, a gdy mam mniej energii, to nie mogę wykonywać swoich zadań z taką jakością, z jaką wykonuję je, kiedy mam dobrą energię, kiedy nie jem słodyczy. Nie? Na przykład. Czyli nie potrafimy rozróżnić złego i dobrego, więc nie po, jeżeli nie będziemy potrafili, to nie będziemy potrafili wskazać, które jest red, a które jest green flag, które jest zieloną, które jest czerwoną flagą. E, ale wierzę, że każdy z nas będzie to potrafił, jeżeli każdy z nas usiądzie i zacznie po prostu rozpoczynać proces myślowy, taki jak ja tutaj, żeby wyprodukować jakiś monolog dla Was. Tak proces myślowy, który zaczyna się od pytania, z jakich stu jednoprocentowych nawyków składa się mój dzień? Zaczynam wypisywać. Po prostu przechodzę, wizualizuję sobie swój dzień przykładowo, nie? I muszę być naprawdę cierpliwy, bo nawyki właśnie polegają na tym, że robimy je na tyle automatycznie, że nawet nie zauważamy. Wsiadam do auta, zmieniam na jedynkę, odpalam, jadę. Najpierw zmieniasz na jedynkę, na, czy najpierw odpalasz auto? Nie, nie, no, najpierw raczej odpalasz auto, wiadomo. Ale wiecie, o co chodzi. Nawet nie wiesz, że w tym samym momencie już tą sprzęgło dajesz, wciskasz sprzęgło i dajesz skrzynię biegów na jedynkę wrzucasz, żeby wyjechać. To są już nawyki. Ale to wiadomo, możemy w taki sposób i tysiąc ich wypisać. Ale z jakich stu jednoprocentowych nawyków takich głównych składa się twój dzień? Najpierw je wypisz, zwizualizuj sobie dzień. Ej, może nie musi być sto, ale fajnie na pewno by było. To by było rozbudowana analiza siebie po prostu. A później z tych stu określ, co potrafisz na pewno określić jako złe, a co potrafisz jako dobre. Większość z nas czuje, że nie robię tego, co powinienem i w tym czasie robię to, czego nie powinienem. No scrollowanie Instagrama jest prostym przykładem. Owszem, wyniesiesz z tego trochę dobrej wiedzy, ale też owszem, jak będziesz e, oczywiście śledził takie profile jak ten. <laughs> Ale też owszem, wyniesiesz z tego tyle śmieci, że raczej summa summarum wyjdzie ci to na minus. Obniży się wiara w siebie. Twoja możliwość działania od razu się zmniejszy. Twoja możliwość patrzenia się w ekran się zwiększy. Twoja umiejętność tracenia minut się zwiększy, czyli twój nawyk a, spędzania wolnego czasu, twój nawyk odpoczywania, twój nawyk odstresowywania się.
Wiecie, no tyle chciałem powiedzieć, tak? Jak wyjdzie ta rolka, to daj znać proszę, co o niej sądzisz. A być może już wyszła. Daj znać, co też sądzisz o tym filmie. Czy myślałeś kiedyś w taki sposób o nawykach? I napisz, jakie nawyki, jaki nawyk jest twoim red flagiem, a jaki nawyk jest twoim green flagiem i w jakim celu. Chcę zostać tancerzem, więc to, że się nie rozciągam, sprawia, że jestem sztywny, więc fajnie byłoby się rozciągać piętnaście minut dziennie. Jak się rozciągam, a ostatnio się długi już czas rozciągam rano, no to super, to jest mój green flag. Utrzymaj to, Arturze. Ale jak mam red flag typu na przykład oglądanie właśnie ekranów o dwudziestej trzeciej, albo czasami jedzenie późno o dwudziestej trzeciej, przez co czuję, że moja jakość snu na tym cierpi i później jestem cięższy, gorzej, jakby tą energię, którą mogłem spożytkować jutro rano, to ją zużyłem dzisiaj wieczorem. No to to jest mój red flag i tego powinienem unikać. I dlatego ustalam sobie często w pięciu zadaniach dziennie i tak dalej jakieś zasady typu wyłącz telefon i wszystkie elektroniki o dwudziestej pierwszej czy o dwudziestej drugiej. No i próbujemy szyć w tym życiu, tak, moi drodzy? Szyjemy, a co mamy robić? Nikt nie jest idealny. Po prostu chodzi o to, żeby szyć i być szczerym i autentycznym wobec siebie. I wtedy szczerzy i autentyczni ludzie wokół, wokół ciebie będą się gromadzić. A jak będziesz widział szczerych i autentycznych ludzi wokół siebie, którzy pracują na coś w życiu i są szczerzy i chcą dobra wspólnego, to ty też będziesz robił wszystko, żeby dawać z siebie więcej, a nie się patrzył tylko w telefon, jadł już jakieś, jakieś słabe żarcie, e, leciał na niskoenergetycznych aktywnościach i korzystał, brał z tego świata wszystko, co ci świat ma do zaoferowania i nie chciał mu oddać nic. A oddajmy w końcu się do świata. Oddajmy się do świata. Nie zapracowałeś na to, żeby być na tym świecie, tylko się urodziłeś, dostałeś życie za darmo. Więc nie musisz zapracować na swoje istnienie jako ofiara, ale możesz się postarać, bo masz potencjał, żeby dać światu siebie. W teatrze widzieli już wszystkie ruchy, wszystkie sceny, wszystkie emocje, wszystkie pomysły. Nie widzieli jeszcze tylko ciebie. Więc miłej zabawy. Pozdrawiam. Artur Karapetyan.